Witam z tej strony oczywiście KrxLion. W drugim Q and A, w naszym drugim Q and A otrzymałem bardzo dużo, dużą listę, sorki, yy, dużą listę pytań, jak i odpowiedzi, też dużo było odpowiedzi, za co wam bardzo dziękuję. Yy, Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj oczywiście pojawi się kolejne pytanie, ale już nie przechodząc, zalaliście mnie bardzo dużą ilością pytań, tak jak już wcześniej wspominam, lecz część była troszkę, no, źle albo źle sformułowana i musiałem poprawiać, albo po prostu, no, <laughs> głupie niektóre były pytania, ale to już tak nawiasem mówiąc. Ale część naprawdę, część naprawdę mnie albo rozbawiła, za co wam bardzo dziękuję, bo no, bardzo się cieszę, jak mnie któryś komentarz rozbawi. Ale tak jak mówię, część była poważna, bardzo fajna, podoba mi się to. Część mnie rozbawiła i część po prostu była może pytań niepotrzebnych. Ale już wszystkie raczej zebrałem, wszystkie siedemnaście pytań, także już nie ociągając się, będziemy przechodzili do całej listy pytań. Nie, nie, lista jest. Dobrze, zaczynamy. Pierwsze pytanie. Roland Kalita. Czy zrobisz jakieś serię Rycerz z Promilem lub innymi z klockami Lego Star Wars i Lego Batman? Serię gier. Też możesz robić. I tutaj, tak jak ci mu-, już tutaj mówię, do Rolanda Kalita. Stawiajcie czasem przecinki czy znaki interpunkcyjne. Naprawdę nie wiem, gdzie tutaj własnymi słowami zrobić przecinek, wiecie, wziąć oddech czy coś takiego i czasem to po prostu głupio na materiale wygląda, ale to już takie moje zdanie. Mam nadzieję, że zrobisz jakieś konkursy dla fanów, bez zgadywania, tylko robienie z rzeczy z Minecraft. Jesteś super, no i takie tam. I tak, po kolei. Serię Lego, znaczy wiecie, gry Lego nie mam zamiaru nagrywać. Mnie to jakoś nie rajcuje. Nie rajcują mnie gry Lego, Batman, Star Wars i chyba jeszcze Indiana Jones były i są jeszcze tam jakieś, jakieś inne. Nie wiem, to nie rajcuje, ja tylko lubię takie klocki, jak widzicie, budowanie, takie namacalne, w cudzysłowie oczywiście mówiąc. A co do konkursów, to powiem ci tak, był jeden konkurs, organizowaliśmy go z y, Łukaszem, ale on zbytnio nie wypalił, dlatego w najbliższym czasie nie mam zamiaru robić konkurs, może na tysiąc pięćset widzów, o ile nam oczywiście tyle skoczy. Mm, jedziemy dalej z drugim pytaniem. X D Roman X D jeden. Lion, jaka była pierwsza seria Minecraft? Kurwa, pytanie jak jeden z dziesięciu. Za chuj, ja ci nie powiem, jaka była pierwsza seria z Minecraft. Trzecie pytanie. Logmine dwa siedem. Lubisz Lego? A co, nie widać? Oczywiście, że lubię. Proste pytanie, prosta odpowiedź. Czwarte. La, ba, la, mi, Bania jeden dziewięć zero. Sorry, jeśli przekręcam niki, po prostu brzydko piszę. I czasem po prostu nie mogę siebie aż sam siebie rozczytać, także Jak, jak coś źle mówię, no to wybaczcie. Yy, Bania jeden dziewięć zero. Co cię zainspirowało do nagrywania? Tutaj pierwsze pojawia się pytanie, yy, które jest naprawdę z sensem, bez obrazy, ale naprawdę super pytanie i chciałem, żeby ktoś mi je zadał. I nie sądziłem, prawdę mówiąc, że pojawi się już w pierwszym odcinku. Yy, co? Znaczy w drugim odcinku, sorry. Yy, co mnie zainspirowało do nagrywania? Powiem tak szczerze, to był skok, to był istny skok w przepaść moim zdaniem. Po prostu spróbować. Spróbować przekonać się, jak to wychodzi i czy się to ludziom podoba. Mi się to oczywiście bardzo spodobało, dlatego nagrywam aż do tego stopnia. Już rok nagrywamy i mamy pokaźną sumkę osób, chociaż inne mają już tam dziesięć tysięcy czy ileś tam, ale ja nie narzekam. Mam swoją grupkę widzów, subskrybentów, którzy są zajebiści. Szacun dla was. No i, yy, no i tak jak mówię, to mnie zainspirowało do nagrywania, po prostu chciałem spróbować. To wszystko. Yy, piąte pytanie i uwaga, to jest najlepsze pytanie, które padło ze wszystkich. Debrekson. Czemu udaję, że przeszedłeś mutację? Nie udaję, że przeszedłem mutację. Gdybym udawał, że przeszedłem mutację, mówiłbym co najmniej tak. A jak słyszysz, o tak mówię normalnie. Dlatego nie udaję mutacji, nie, to jest wybryk, daleko mi, znaczy daleko jestem już po mutacji, także no. Nie, nie, nie udaję mutacji, ani w żaden sposób nie modyfikuję swojego głosu. Aczkolwiek tutaj mam pytanie jeszcze do was, ale to chyba w innym materiale już to nagram, ale to już mniejsza. Szóste pytanie. Matixa trzy cztery. Czy będziesz sporządzał, sporządzał jakiś film z widzami? Tutaj o co ci chodzi film z widzami? Macie propozycję, to znaczy załóżmy, wy wysyłacie mi też jakieś wideoblogi czy coś takiego i nie wiem w ogóle na, co ma to na celu te filmy z widzami, także musisz mi to powiedzieć i na pewno najlepiej napisać mi, co, co mają na, co mają na celu te, jak tutaj ująłeś, filmy z widzami. Pisz. Siódme pytanie, M C Skład jedenaście. Dlaczego nie kręcisz serii z Minecraft na multiplayer? Tutaj promil ci chyba chodziło o to, że dlaczego nie kręcę głównej serii. Prosta odpowiedź. Kiedy ja mam czas, inni ludzie mogą nie mieć czasu. A jak wiadomo, czas zawsze leci i to był raczej główny powód, chociaż pobocznie chciałem nagrywać serie inne od, inne od reszty, dlatego wprowadziłem mody. I dlatego postanowiłem, jeszcze powtarzam się, dlatego. Ale właśnie dlatego. Ósme. Nick Drupson. Zajebisty nick, tak swoją drogą. Kiedy będzie rycerz? Odpowiedź brzmi, jak będzie, to będzie. Dziewiąte pytanie. The Generation X siedem siedem trzy. Lubisz piłkę nożną? Jeśli tak, to dlaczego twoja ulubiona drużyna to Chelsea? Sorry, tutaj troszkę przekręciłem pytanie. Cholera, szturkam te kostki. Yy, przekręciłem troszkę pytanie i Nie. Nie lubię piłki nożnej. Jakoś nie jestem fanem darcia mordy, gol i tym podobne. Nie. Co prawda za, za, na boisku po, za piłką lubię po, po, pobiegać, czemu nie? I, i moim ulubionym klubem, jak coś, nie jest Chelsea. Na pewno żadny z klubów nie będę, bo ty będziecie mnie hejtować. Nie, nie. Piłka to nie, nie moja rzecz. Bardziej wolę ping-ponga. Dziesiąte pytanie. Hubert cztery osiem dwa pięć. Czy będą kulisy serii Rycerz? Tu kolejne bardzo fajne pytanie. Oczywiście poprzednie też były bardzo fajne. No. Czy będą kulisy serii Rycerz? Znaczy, za bardzo nie wiem, co masz na myśli kulisy serii Rycerz. Co mają one na celu, co mają wprowadzić. Wiem, że to będzie mniej więcej pokazówka poprzedniego odcinka, czy pokazówka, jak ja sobie radzę, ale obawiam się, że gdybym robił dane kulisy, to one uchyliłyby co najmniej rąbek tego, co by się pojawiło w najbliższych odcinkach, a tego chciałbym uniknąć. No ale jeśli chcecie, piszcie mi, czy chcecie kulisy. Może znajdę czas, by je robić. Sorki. Jedenaste pytanie. Jaret jeden jeden jeden. Nie za dużo tych jeden? Nie, nie. Nakręcisz ze mną materiał? Nie, nie kręcę żadnego materiału. Ja kręcę film. Dwunaste pytanie. The Darkest kropka P L. Podasz Skype? Skype, Skype'a, Skype, wszystko jedno. Um, nie podaję, to się równa podawanie Skype, już podawałem ludziom Skype, to się równa spam niestety. Um, a na Skype'a i tak wchodzę raz na ruski miesiąc. No tak, no żartuję, ale bardzo rzadko wchodzę. Także tak jak mówię. I trz- <clears throat> trzynaste pytanie. Wiktor zero sześć dziesięć. Masz dziewczynę? Nie mam i z tym wiąże się nawet bardzo ciekawa historyjka. Otóż jeszcze nie tak dawno, miesiąc temu, może troszkę, może troszkę więcej, tak, jakoś tak więcej. Yy, miałem okazję poznać taką fajną dziewczynę, tak. Yy, no i spotkaliśmy się, prawda, tam parę razy, no już parę razy, parę razy, tam. No ale spotkania mniej więcej wyglądały tak, że ona coś mówiła, a ja nie, nie byłem dopuszczony, że tak powiem, do prawa głosu, prawda, mówiąc tak jakby pod pantoflem, yy, mówiąc, yy, już na starcie. No bo to mniej więcej rozmowa wyglądała tak, spotykamy się, prawda, cześć, cześć, yy, a potem następnie. Słuchaj, byłam w szkole, coś tam, coś tam, coś tam, ale wiesz, coś tam, ta Kaśka to jest taka, taka, taka. No, sorki, jeszcze już mam kamerę. Yy, no rozumiem, słuchaj, a może... No ale ta Gośka to jednak jest taka z niej taka baba. No i słuchaj, dobiera się do tego coś tam. Ja takie już, prawda, wiem, tutaj hejty polecą, ale naprawdę, to po prostu mi minie z czasem, także mówiąc, na chwilę obecną nie mam zamiaru się tym zajmować. Jak przyjdzie jakiś okres czasu, to taki okres czasu, że po prostu, no, że po prostu, że po prostu, no to tak jak mówię, już sobie znajdę dziewczynę i będzie wszystko spoko. Yy, czternaste pytanie, Wiktor zero sześć dziesięć ponownie. Gra w League of Legends.
A ja gram w Minecrafta. Piętnaste pytanie. Studio Scorini, sorry jeśli przekręciłem. KrxLion Fap Fap, KrxLion Nope Nope. Jedziemy dalej. Szesnaste pytanie. Thank you. Jaka była twoja pierwsza gra na komputer stacjonarny? Powiem ci tak, nie znam mojej pierwszej gry na komputer stacjonarny, bo nie sięgam tyle pamięcią. Ale mm, jaką sobie najbardziej przypominam, to Half-Life'a dwa. To jeszcze jak byłem młody i mój brat grał, to się tylko patrzyło, bo nie pozwolił mi, prawda, siedzieć i samemu grać. No ale tak jak ci mówię, to była pierwsza gra, którą tej, w tej chwili sięgam pamięcią. No i nic, chyba przechodzimy do następnego pytania, ostatniego już niestety. Dzisiaj dosyć szybko, możecie mi zadawać oczywiście ciekawsze pytania, ale już nie przysięgając. siedemnaste pytanie. Luxaryni. Uwaga. Zaśpiewasz hymn Z S R R. Powiem tak, Lux, jeśli mogę się tak do ciebie zwracać, mogę, prawda, Dolterze. Yy, powiem ci tak. Zam... Tfu. Yy, szukałem. Znalazłem na Wikipedii. Przetłumaczyłem ten hymn Z S R R. Tak mniej więcej na jakiś taki język, powiedzmy, że jak to się wymawia. Przeczytałem cały. Nic nie zadziałało. Nie mogę, po prostu nie potrafiłem ogarnąć tego. Chciałem naprawdę, chciałem naprawdę zaśpiewać czy coś takiego. A nie, z, z ambicji spróbowałem jeszcze raz. Nadal chuj z tego, sorry, nie zaśpiewam ci. I tak, leci teraz pytanie do was. Już tak na końcówkę. Nawinęła mi się ostatnio gra pod lufę DayZ. DayZ, a właściwie mod do gry Day, albo mod do gry Arma dwa. Yy, DayZ to jest gra... Oj, dobra, nie będę wam opowiadał. Po prostu wpiszcie sobie w YouTube, czy w wyszukiwarkę Google, jak tam wolicie, grę DayZ. I poszukajcie sobie o niej wszystkiego, co tam, co tam pragniecie, bo chciałbym, mam wielką ochotę ją, nią nagrać. Yo, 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 Boże, wybaczcie mi, troszkę jest późno, yy, no tak właśnie nagrywam. Ją, nią nagrać, także piszcie mi, czy chcecie. Wiem, że od, otwieram nową serię, ale wolę ich naotwierać nie wiadomo ile, a później w, na pewno którąś, któryś z, z danej serii nagrać, niż żeby siedzieć w jednej, a odcinek pojawiał się załóżmy co miesiąc. Także tak jak mówię. No i co? I będziemy kończyć. Dziękuję wam, naprawdę. Ja osobiście zaraz może mam troszkę inny głos, znaczy troszkę taki przypominający. No ale staram się mówić cicho, bo tak jak mówię, jest późno. Mm, co więcej, yy, dziękuję wam jeszcze raz za naprawdę ilość komentarzy. Nie sądziłem, że to aż będzie ich tak dużo. Yy, mam nadzieję, że przyjdzie fala jeszcze większych komentarzy, jeszcze więcej pytań, jeszcze więcej chamskich odzywek. Naprawdę ubaw mam popachy z, Dzięki wam przy tych właśnie komentarzach. No i mam nadzieję, że w następnym Q and A, naprawdę, jeśli oglądasz Q and A, ja widzę, ile jest wyświetleń, jest czasem dwieście trzysta wyświetleń, nie zawahaj się zapytać pytań, nawet jeśli ma być chamskie, by było jeszcze więcej pytań. Także tak jak mówię, nie wahajcie się, nie wahajcie się oglądać, nie wahajcie się pytać, yy, KrxLion'a, bo KrxLion jest duża, duże prawdopodobieństwo, że K-, ja właśnie odpowiem na twoje pytanie. Także już nie przedłużając, dziękuję wam za drugie Q and A. Cześć, na razie.